Hejka wszystkim! Tutaj! W dzisiejszym odcinku kto by mógł się tu pojawić inny jak nie Werka Aferka? Ej, dlaczego? Co jest?
O, wow, jakie przyspieszonko nagle dostałam. Siemaneczko wszystkim. W co, Klaudia, dzisiaj będziemy grać? W jakieś balony?
Tak, jedno z nas będzie balonem, a drugie z nas będzie człowiekiem. Co wybierasz? Chcesz być balonem czy człowiekiem? Aha, dobra.
Nie wiem, weszłam tutaj. Aha, czy ja już wybrałam, że będę... O nie, nie, ktoś ze mną...
Nie, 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 nie.
Nie, nie, czekaj, pomocy. A, wyjdź, wyjdź. Dobra, wyszłam.
Uuu, chodź tutaj.
No co za impostor, zobacz, chciał nam ukraść. Dobra, to ja znowu wchodzę do balona.
Dobra.
Ale patrzcie, prześcignął.
Okej. <laughs>
<laughs> Bym z kim innym grała i nagrywała.
Ale jaja by były. No dobra, pierwszy checkpoint.
<laughs> Jak ja wyglądam? A gdzie ja moją bananową czapkę mam? Halo?
Wiesz co, masz za dużą głowę chyba, żeby <laughs> bananowa czapka się jakaś zmieściła.
O nie, jak ja wyglądam, Klaudia. O nie, bo czekaj, bo w jaskinie przyrżnęłam. Klaudia, weź mną steruj jakoś normalnie.
Dobra, czyli mam cię ściągnąć. Dobra, tutaj.
No tak, i uważaj na kolce, żeby mnie nie przedziurawić tutaj.
Chodź blisko mnie.
Uważaj, uważaj, a...
Okej, dobra.
Ej, co tu betonowy Paweł robi?
A ja cię teraz tu muszę... Bez kitu. Czekaj, ja cię teraz do góry i tobą sobie wcisnę.
<laughs> Tak, jest.
Okej.
Aha, czyli ja przez całą grę mogę mieć rączki w górze i nic nie robić.
Nie, chyba teraz będziesz coś robiła. Czekaj. Do góry cię daję.
O, dobra. No jestem.
I co?
I co?
Coś się dzieje?
Czekaj, co mam? Czekaj, bo ja nie wiem, jak ja mam przejść. Coś mnie wciąga? Nie, to ty mnie dalej trzymasz chyba. Tak, trzymasz mnie cały czas.
O, a może ja muszę puścić jeszcze bardziej. Ej, kat mam! Dobra. Żegnaj.
Odcinasz? Odcinasz mnie?
Tak.
Nie! Dobra, to ja idę na start.
I co?
Nara!
No nie! Ty, <laughs> wracaj tu, balonie.
No. <laughs> Ej, ciężko się mną steruje, bo zobacz, co się z moim ciałem. Dobra, ja robię helikopter. Ui!
No jak masz hel w głowie.
Jestem sterowcem jakimś.
<laughs>
<laughs> Dobra, już będę posłuszna, lecę. Chociaż się boję, tu pełno pająków jakiś jest. Czekaj, poczekaj, aż twój znajomy otworzy bramę. Klaudia, halo, brama.
Nie, ty musisz kluczyk znaleźć jakiś.
A czekaj, kliknęłam. No znalazłam, a! Bo się odbiłam. Nacisnęłam niby coś. Jak tu zjechać na dół? Ja coś wcisnęłam. E nacisnęłam. Tu jest jakiś klucz. O, czekaj, interakcja?
O, teraz, no, teraz, teraz. Dobrze, tak, no.
Zadziałało?
To ja mogę lecieć.
Ale ja nacisnęłam poprzednim razem, na pewno. O, dobra, mogę lecieć. Lecę. Ui, ale mnie porwało do szybu wentylacyjnego jakiegoś.
Poleciałaś?
I? Jesteś tutaj? Tak, siema.
Tak. Siemaneczko! <laughs>
O nie, odlatuję! Musisz mnie jakoś złapać, bo ci ucieknę.
Czekaj, właśnie. O, związałam cię. Dobrze, jesteś.
O, no to już ci nie ucieknę, dobrze.
Dobra, chyba troszeczkę niżej i... O, musisz wcisnąć główką, dawaj.
<laughs> Dobrze, już wcisnęłam.
Werusia Balonusia. Okej, dobrze.
Werusia Baloniusia.
Tak.
O, czekaj, uważaj, bo znowu kolce są. I tu jakaś jest ścieżka z X-em i tam jest czaszka, więc tam nie idź, bo padniemy.
Dobra. To tędy. Ty, a ja bym chciała zobaczyć, jak strzelasz, tak szczerze.
Ty, a co się stanie, jak tutaj na wolnym powietrzu zrobię najwyżej jak się da?
Nie, nie, proszę nie. Nie! Czekaj, na szczęście się zablokowałam, nie?
Poleciałaś?
Zablokowałam, no ale co, chcesz mnie wypuścić? No dobra! Ej, ała, ale tu mnie złapałaś. Dobra, weź tam dalej gdzieś mnie wypuść. Polecę wolno w świat.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Na razie popuszczę ci lejca. O, pięknie, zobacz. I co? Lecisz?
Ui, lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe.
<laughs>
Dobra, ale ja się nie mogę ruszać. A nie, ruszam się. Odlatuję ci, Klaudia. Czekaj, tam są greckie wyspy, ja chcę na grecką wyspę. A, ale nie mogę na dół, nie mogę na dół. Tak się napompowałam, coraz wyżej biegnę.
Ja widzę cię tu.
O nie, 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 ja zaraz pęknę. Tak mi się... No nie, niestety.
O nie. I my mamy tylko dwa?
O, miałam darmowe ożywienie. Kliknęłam.
Dobra, to lepiej, żebyśmy nie padały.
To już mnie nie wypuszczaj.
Okej, chodź tu do mnie.
No prawie doleciałam na grecką wyspę, ale niestety już byłam za wysoko i pękła.
Aj. Samolot poleciał bez ciebie. Dobra, czekaj. Tutaj musimy uciąć linę.
Znowu współpracować. Musisz mnie obciąć.
Czego mam się tu uciąć?
Tak, ja muszę polecieć z misją ratunkową.
Tu, na tym zielonym chyba.
Baloniową.
Dobra, lecisz.
Okej, lecę, lecę, lecę. I ostrożnie, żeby w kolce nie wpaść, nie. Oj, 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 dobra, blisko.
No.
Oj, oj, straciłam życie, ale jest okej, czekaj, włącznikiem coś uruchomiłam.
Nie wiem, był jakiś dźwięk.
I co dalej?
A co ja mam przejść? Bo nie mogę tutaj tędy przejść. Takie obby mi się otworzyło malutkie.
A porwało ci kiedyś tak balona? Miałaś balona z helem i ci porwało?
Chyba nie. Chyba miałam to szczęście, że nie.
A ja miałam. Pamiętam, miałam w Teletubisia balonik i mi porwało, bo go wypuściłam. Nie wiedziałam, myślałam, że on wróci do mnie.
Nie.
No, ja uwielbiałam Teletubisia, jak byłam mała.
Ale straszne.
No i miałam potem bardzo niefajny dzień i płakałam cały czas. Teraz tam musimy iść.
Teraz tu? Oni oszaleli.
A! Zdmuchnęło mnie!
Nie!
<laughs> Dawaj, trzymaj, trzymaj, trzymaj!
Nie! Dobra, dobra. Jakiś diamencik jeszcze podniosłam. Aha, a tutaj mam korzystać chyba z tego. Właśnie, że nas...
Tak, i to cię do góry wyrzuci. Tak, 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 dawaj, skocz.
Tak. Ej, ciężkie!
Ale <laughs> mnie miota tutaj, jeju.
Co jest?
Ło, do góry nogami nawet byłam. O nie, ja nie chcę, ja się boję. A ja muszę chyba tam trafić, co? Tak, mnie zwieje.
Tak mi się wydaje.
Jak mnie puścisz, to ta para mnie tutaj, wiesz, zawieje do tej jaskini, patrz.
No dobra. Leć wolna.
Pyk! I na dół lecę teraz.
Wow!
Ale tam kolce są i co teraz? A! Nie!
Oj.
Oj, oj.
Oj.
Czekaj, teraz tutaj. Ja muszę obby pokonać. Ała, ucierpiałam, już ci otwieram coś. Kliknęłam.
Ja w ogóle mi się cały czas ze stópek dymi. Widzisz to?
No nie, no to właśnie u mnie to samo jest.
Aha. Ej, ale ciężkie to obby wbrew pozorom tutaj jest. Czekaj, czekaj, czekaj.
Słuchaj, dla mnie jest proste, to ty się męczysz, czyli dobrze wybrałam bycie balonikiem.
No, ej, ale ty też masz takie ciężkie momenty!
Oj!
Nie! Ciągnij mnie do góry!
Spokojnie, czekaj, żyjemy, żyjemy, czekaj.
Chyba się sama zacięłam, wiesz?
Widzę. <laughs>
<laughs> Dymi mi się aż. Co teraz mam zrobić?
No nie wiem, kombinuj, mówiłaś, że tak łatwo przecież tam balonem być.
Jak się tu...
<laughs>
Czekaj, czekaj. Nie, ale ja się w ogóle nie mogę poruszyć. A jakby tak zrobić? Się zablokowała tutaj na skale.
Dobra, Weronika, ja spadam, niestety dla mnie nie ma ratunku, ale ty się ratuj.
Nie! Tylko właśnie pytanie, czy ja się...
Leć.
O, i lecę, lecę! Lecę, może tam na skałkach się zatnę.
Ty.
No ale jak ty padniesz, to ja też chyba padnę.
A bez jaj. Ale ja przeżyłam.
O. Ja też żyję. To musisz po mnie wrócić tutaj.
Aha.
Czekaj, nie ma checkpointa jakiegoś tutaj?
Nie.
A! Do góry mnie wywiało!
Nie.
To niała.
Dobra, okej.
Padłam. Czekaj, gdzie my jesteśmy? Wodospad!
Staram się ogarnąć.
Na pewno w dobrą stronę poszłaś?
No nie wiem, mnie tak woda ściągnęła tu.
Ale to chyba, wiesz, to jest utrudnienie, tak mi się wydaje. Nie możesz skoczyć tutaj do tego wodospadu. Tam przeskakuj i teraz w lewo.
Widzisz, a ja właśnie myślałam, że trzeba.
A, nie no, strzałka była przecież.
Nie zauważyłam.
A, no żółta strzałka, no ciężko ją nie zauważyć, ale okej.
<laughs>
Słuchamy, nie oceniamy.
Tak.
Rozumiem.
Ty tam cwaniaro! Wybrała sobie balona i mnie <laughs> tutaj jedzie.
No nie wiedziałam, ja myślałam, że też jakieś misje będę miała, no wybacz.
Tu jest...
Zresztą to jest twój odcinek, ty musisz się pomęczyć trochę.
Ja cię tutaj chyba muszę wziąć, patrz. Chodź tu.
Chyba tak, tam nie ma kolców, tak.
O.
I tu musisz mnie gdzieś przeciąć i ja do góry wtedy polecę, widzę.
Leć.
Może coś ci odblokuję. Lecę, lecę, jest coś do odblokowania.
A ja tu boczkiem.
O, dobra, włączyłam.
Proszę bardzo.
O, tylko czekaj, ja nie wylatuję, bo bym poleciała do nieba.
Złapałam cię.
Jej.
Więcej.
Greckie wyspy, ja ostatnio tam przeleciałam. Oj, czekaj, ostrożnie. Chyba to nas wyrzuci i musisz, tak, musisz podskoczyć i to nas na te greckie wyspy przeteleportuje.
Dobra.
Zobacz na górę.
3, 2, 1.
Ale mnie miota. A! Dawaj, dawaj, dawaj!
Dobra.
Jest! Jesteśmy. Wow, w Grecji, Klaudia, jesteśmy na wakacjach.
Doleciałyśmy. Zobacz, widzisz? Tylko takie odcinki. Dobra, mamy kolejnego checkpointa.
Jej, jej. Dobrze nam poszło.
No, ty. A się tak szczerze powiedziawszy zdenerwowałam, jak usłyszałam, zobaczyłam, że trzeba tutaj, wiesz, masz tylko ograniczoną możliwość respienia się, ale okazało się, że no, całkiem nieźle idzie. Tylko teraz będzie problem, bo ja cię muszę tu odciąć. Chyba.
Tutaj? Ojeju, ale tam ja nie chcę, bo tam jest jakiś coś złego.
No
Jakiś jeżyk kręcący.
ale nie mamy chyba innego wyjścia.
No dobrze, no jak nie ma... No to jak nie mamy, no to trudno, to puść. O, boję się.
Bye, bye.
Dobra, czekaj. Oj, oj. Jest, jednego, no prawie uniknęłam. A tu są kolce jeszcze. Oj, oj, czekaj. Tu. Teraz gdzieś tam muszę polecieć.
Masz przycisk jakiś.
Żyję, żyję, spokojnie.
O, dobrze, otworzyłaś mi coś.
Oj, a! Nie! O, przedziurawiłam się, niedobrze.
Dobra.
Chyba jest bardzo niedobrze.
Dasz radę. Nie!
Nie, niestety nie.
Spadłam.
<sighs> Jeszcze raz chyba.
A ty jesteś cwana. Teraz jak się robią trudniejsze momenty na balonie, to teraz no, zamieńmy się, zamieńmy się, zobaczmy.
Tak, ja teraz wiesz, że nie będę balonikiem. Czyli mamy punkt... Aha, kontrolny trzeci.
No.
Okej, to nawet nie zauważyłam, kiedy przyszliśmy tu. O, jak tam się czujesz? Jak się czujesz? To nawet nie wyglądasz jak Milusia Klaudusia, ty.
No bo w ogóle twarz mi zdjęło tu, nie wiem czemu na tym.
Milusia Baloniusia.
Mam jakąś randomową.
O nie. Milusia Baloniusia.
Tak.
Dobra, jak cię to odciąć? Odcinamy pępowinę, leć, leć.
R.
Ej, zniknęłaś mi, a tutaj <laughs> jesteś, dobra. Powodzenia. No gdzie lecisz? Uważaj, unik!
Dobrze, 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 nie skaleczyłam się. I tu chyba muszę ci nacisnąć.
O.
Nie, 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 nie ogarnęłam tego jeszcze, nie.
Żyjesz? Dobra.
<laughs> Wiesz co, chyba lepiej szło, jak byłaś ty balonem.
No, jest ciężko. Dobra, to zamieńmy się jeszcze raz, bo rzeczywiście może tutaj być coś na rzeczy. Ui.
Ja czuję, że nie przyjdziemy.
Damy radę, spokojnie.
<laughs> Dobra, tnę cię.
Uwaga. Dawaj, dawaj. Lecimy. Teraz to... Oj, tutaj tak. Tak. Ding. O, o, o. Nie!
Dobra.
No i lipa.
Lipa.
No bo już nie dam rady się obniżyć, nie?
Dobra, jeszcze raz.
O, o. Nie! Co? Zdmuchnęło mnie!
I co, padłaś?
No już padam.
Aha.
Zdmuchnęło mnie na samym końcu, nie widziałam tego. No to lecimy sobie do nieba. Czekaj, zagraj ponownie jeszcze raz. Dobra, i tutaj to zdmuchuję, czyli gdzie ja muszę iść dalej? A na wprost. Czyli tam. Okej, czyli muszę tu przeczekać. Nie obkręcaj się, nie obkręcaj się. Dobra, teraz wieje. Chwila, czekam. I lecimy, lecimy, nie zatrzymujemy się. A. Dobra. Jestem? Gdzieś jestem.
Jesteś?
Czy ja mam tu na ciebie czekać? Nie wiem.
Poczekaj.
Bo to są kolce jakieś. Czy ja mam tam dalej lecieć? Chyba tak, ja tam muszę lecieć jeszcze, no. Ojoj, dobra, idę. Jak tam przejść? A tutaj, tak. Dobra, to idę, idę.
Ty, jak ja mam przejść?
Tak, na 100%, na 100%. No ja ci muszę otworzyć tutaj.
No, nacisnąć taki schodek.
Idę. O, nie! Nie, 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 nie.
Ach.
To jest za trudne, bo naprawdę tutaj za wąskie są te obszary, no. Ciężko, Klaudia. Nie wiem, czy my damy radę.
Nie, myślę, że nie damy.
No tyle prób już było podjętych, że jest to trudna gra.
Ej, ale i tak, i tak dobrze poszło. Naprawdę.
No mogło pójść lepiej, ale naprawdę jest ciężki ten poziom do przejścia.
Tak.
Ja nie wiem, jakby ktoś to miał przejść na telefonie, nie?
<laughs> No, ej, ale nawet już te obby dla mnie się zrobiło takie serio ciężkie. Dobra, Wera, myślę, że na koniec odcinka zrobię coś dla ciebie jeszcze.
Wypuścisz mnie?
Dokładnie tak.
Pa, pa!
<laughs>
Tak, to było pożegnanie, no.
Tak, i w tym momencie kończymy. Pa!
Papa!